Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Witam. Jesteśmy dzisiaj w drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, czyli lany poniedziałek. Jesteśmy na parkingu obok plaży. No jak widać, parking jest zamknięty. Tutaj pokażmy. Z drugiej strony też jest zamknięty. Pokaż tamten parking. Idź do przodu. Autobus T8 tutaj parkuje. No bo tutaj jest końcowy przystanek. Ludzi jak widać nie widać. Generalnie no, ludzie siedzą w domu. No takie są rygory stanu epidemii i pandemii. I na plażę nie wolno chodzić, dlatego parkingi są zagrodzone i nie wolno wjeżdżać. Generalnie tak to wygląda. No. W zeszłym tygodniu, kiedy była piękna pogoda, z tego co słyszałem, to sobie ludzie poodstawiali te elementy, pokazać i sobie sami powjeżdżali. No i nie było policji, nie było Straży Miejskiej, a pełne parkingi samochodów tutaj były, prawda? Tak to wyglądało, także jest sytuacja taka niewesoła. No trudno ludziom, jak jest piękna pogoda, szczególnie, no też wczoraj była ładna pogoda, siedzieć w domu. Ja to rozumiem. No ale policja daje mandaty za wchodzenie na promenady, na Molo Sopockie jest zamknięte, tutaj też nie wolno na plażę chodzić, jak widać. No i nie chodzą ludzie i pilnują po tego rygoru. W każdym razie, no tutaj jak widzimy, jest teren zamknięty, na parking nie można wchodzić, natomiast zobaczmy, tam jest budowa w tej chwili cały czas jeszcze niedokończona, tory tramwajowe. Tory tramwajowe już są położone. Tam się buduje bazę dla tych motorniczych i tramwajarzy. Pokażmy tam ten budynek, co się buduje, może zbliżenie. Robotników nie widać, ale pokażmy te tory tutaj teraz, te roboty drogowe, znaki. Pokaż to. Tu. Robotników nie widać, ale jak widać sytuacja jest taka, że w normalny dzień tygodnia tu ludzie pracują. To szczególnie dużo z Ukrainy pracowników jest. Teraz pewnie na święta też pojechali na te dni wolne do siebie. Nie wiem, jak to wygląda. No w tej chwili to No trudno jest gdziekolwiek jechać za granicę, bo wszędzie są kwarantanny. U nas też jak się do Polski przyjedzie, trzeba dwutygodniową kwarantannę odbyć. No i mimo to i tak tego koronawirusa właśnie najwięcej jest tam w Mazowieckim. 50 tysięcy samolotami przyleciało z tak zwanej powroty do Polski. Była taka akcja. No i niestety no, puszczali tych ludzi prosto z samolotu do Pendolino, do innych normalnych środków komunikacji miejskiej. No teraz to już w komunikacji miejskiej co drugie miejsce jest wolne. Są takie przepisy i takie rygory. No z tego, co powiedział premier Morawiecki przed świętami, no do 26 dzieci do szkoły nie pójdą i nadal jeszcze tydzień będą zamknięte te markety, znaczy te galerie handlowe i tak dalej. No tak to wygląda. Chociaż w Hiszpanii, z tego co dzisiaj słyszałem w mediach, już podobno zobowiązują wszystkich, znaczy pewne działy do powrotu do pracy. No a na dodatek od jutra będą w metrach i Straż Miejska i Policja rozdawać maseczki. My mamy od czwartku nosić maseczki, ale niestety maseczek nie ma w sklepach i w aptekach, a jak jest, to za 9 zł. Tylko ja się pytam, co osoba, która straciła pracę, bo też wiele osób potraciło pracę, już potraciło pracę, na umowę zlecenia czy umowa o dzieło. No i teraz co? No jak ma wydać 9 zł na maseczkę, bo tyle kosztuje w aptece, czy ma kupić chleb, to pewnie prędzej kupi chleb, a na maseczkę go nie będzie stać. Więc jeżeli się wymaga od obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, żeby chodzili od czwartku, czyli od 16 w maseczkach, to proszę im te maseczki dostarczyć i ich wyposażyć, tak jak w Hiszpanii. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt, bo to już ostatni dzień Wielkiej Nocy. Dziękuję. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa.